Siema widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie związany z T F T, aczkolwiek nie będzie on typowym gameplayem, będzie to taki bardziej poradnik. Jak wiecie, nowy set wjechał oficjalnie na serwery, także co? Czas brać się za rankedy i wbijać rangi. A co grać? Ja wam w dzisiejszym odcinku to pokażę. No dobra, jesteśmy przy pierwszym buildzie, jakim jest oczywiście Viktor pod A P. Wszystkie postacie, jakie powinniście zebrać, e, widzicie na ekranie. Itemizacja Viktora to jest Spear of Shojin, e, Jeweled Gauntlet oraz Archangel Staff. E, następnie możemy zbudować takiego bardziej tanka Mundo. Tutaj jest pokazany Gargoyle, aczkolwiek możemy zbudować na niego inne tank itemy, byleby e, chronił nasz, e, wzmacniał nasz frontline, tak? E, no i co? Tak to wygląda. E, priorytetem na karuzeli jest e, łezka, mieczyk, e, jakiś nidlesik, e, rękawiczka. No i głównym naszym carry w tym buildzie będzie Viktor. Jest to taki em, średni build, jeżeli chodzi o trudność e, zbudowania, aczkolwiek jest tutaj dużo piątek, także e, trzeba wbić ten dziewiąty level i, i wtedy rolować te Yuumi, Tahm Kench, Jayce, Viktor. Mamy tutaj na froncie kilku osiłków, mamy też jakichś chemtechowców, e, także tak wygląda ten build, lecimy dalej. Drugim buildem, jaki dla Was przygotowałem, jest e, Jhin ze snajperami. E, znaczy dwóch snajperów de facto występuje w tym teamie. E, aczkolwiek tak, na Jhina budujemy Giant Slayera, Infinity Edge'a oraz Last Whispera. E, naszym tankiem jest e, Jayce, na którym e, wiadomo, jak to bywa z tankami, budujemy, co nam w, w ręce wpadnie, ale tutaj na przykładzie mamy Gargoyla oraz Warmoga. No i co? W tym buildzie są już trzy piątki, także troszeczkę mniej, aczkolwiek i tak polecam wejść w ten dziewiąty level. E, chociaż czekajcie, ile to mamy postaci? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to, no dobra, ale wbijamy dziewiąty level, tak żeby te piątki nam dropiły. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj dla Jhina e, snajpera, e, bo, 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 bo wzmacnia go też Caitlyn. E, priorytet na karuzeli to jest e, Buff Sword, e, łuk albo rękawiczka. No i naszymi, naszymi głównymi carry jest oczywiście Jhin razem z Jayce'em. E, ten build też należy do takich średnich, ogólnie wszystkie tutaj dzisiaj zebrane są takie średnie. Jeżeli chodzi oczywiście o trudność, bo jeżeli chodzi o moc jakby buildów, to są mega mocne, także polecam je grać. Nie bez powodu widzicie ten filmik swoją drogą. Poza jednym. Jeden jest naprawdę taki na poziomie hard, aczkolwiek przejdziemy do tego później. Teraz lecimy dalej.
Trzecim dzisiaj buildem są e, Chemtechowcy e, i gramy tutaj Urgota pod carry. E, na Urgota budujemy Deathblade'a, Hurricane'a oraz Giant Slayera. E, naszym e, głównym tankiem jest Mundo i tutaj mamy na nim Warmoga oraz Gargoyla. E, tak, e, jest to ogólnie build pod chemtechowców, tak? Zbieramy sobie chemtechowców, mamy tutaj też jakichś dwóch osiłków. Występuje też tutaj Jinx, aczkolwiek jej nie itemizujemy. E, priorytet na karuzeli to jest mieczyk, łuk, e, możemy wziąć też Negatron lub pasek. Mm, tak jak wszystkie dzisiaj buildy, prawie jest to średnio zaawansowany build, e, aczkolwiek da się go zrobić. Wiadomo, na początku trzeba coś skleić i później zbierać sobie te Zaki, Lissandry, e, powoli przechodzić w wyżej tierowe postacie i powinno być dobrze. Już przed ostatnim dzisiaj buildem będzie build pod Lux, na którą budujemy Jeweled Gauntlet, Infinity Edge oraz Blue Buffa. Lux bardzo często wtedy używa swojego ulta, bardzo ma fajne obrażenia. Mamy też tutaj tanka, jakim jest Galio i budujemy na nim Warmoga oraz standardowo Gargoyla. Priory-, priorytet na karuzeli to łezka, jakiś Needless, może być też rękawiczka lub mieczyk. Naszymi głównymi carry to jest oczywiście Galio, który jest naszym tankiem, Lux oraz Viktor, którego jeżeli zdobędziemy, też możemy ubierać w A P itemy. Aczkolwiek ja bym grał ten build tak, że e, priorytet nasz to jest Lux, ją ubieramy, e, bo ona nam się wcześniej trafi, o wiele łatwiej ją zdobyć niż Viktora i taką Lux nawet można sobie wbić na trójeczkę i e, prawdopodobnie taka gierka będzie naprawdę e, gwarantowanym top jeden. Także lecimy dalej. No i ostatnim, moim zdaniem najtrudniejszym w tym zestawieniu buildem jest build pod Jinx razem z Tahm Kenchem oraz Jace'em. Jak widzicie, jest tutaj dużo postaci legendarnych. Naszym carry jest Jinx, na którą budujemy Infinity Edge, Jeweled Gauntlet oraz G A. Tahm Kench oczywiście potrzebuje itemów na tanka. Tak samo jest z Jace'em. Widzicie tutaj propozycję, jak, jakim jest Bramble Vest, Warmog oraz Dragon Claw. Aczkolwiek to jest względne, tak jak mówiłem wcześniej. Priorytetem na karuzeli są itemy na tanków, jakim jest pancerz, pas lub lub Negatron Cloak. E, albo rękawiczka. Ja bym też tutaj mógł pójść w jakiś mieczyk, żeby na początku e, zbudować sobie tego Infinity Edge'a i dać e, go na jakąś postać. E, taki item holder, wiadomo. Naszymi głównymi carry, jak już mówiłem, jest Jayce, Jinx oraz Tahm Kench. Jest to bardzo trudny build do zrobienia, ponieważ musimy wbić ten dziewiąty level. Musimy te postacie wszystkie wydropić. Mamy też tutaj Yuumi, która jest y, także legendarną postacią. Y, no ale jak zbudujemy sobie taki build, wbijemy sobie te postacie na drugi level, to tutaj naprawdę top jeden jest gwarantowane. Y, I to był ostatni build, y, jaki dzisiaj Wam przygotowałem. W opisie tego filmu macie oczywiście link do strony z aktualną metą, z aktualnymi buildami. Y, Te, które dzisiaj widzieliście oraz wiele, wiele więcej tam znajdziecie. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach z T F T i powodzenia na rankedach. Siema!